Siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony jatygrzyb, witam was cieplutko w poradniku, jak sobie włączyć w cs go 4:3, ale rozciągnięte bez tych czarnych pasków, tak jak na przykład możecie to zobaczyć u mnie na live'ach. No a tutaj widzicie ostatnich 10 subskrybentów, jeśli też chcecie się to znaleźć w kolejnym odcinku, to zostawcie suba tam na dole. No i tak, właśnie tak możecie sobie na przykład u mnie na live to zobaczyć, jak to wygląda. Często też pytacie, co to za rozdziałka. No, więc jeśli macie kartę graficzną od Nvidia, to naciskacie na pulpicie prawym przyciskiem myszki i panel sterowania Nvidia wybieracie. No i wam się pokażę właśnie ten panel sterowania. I tutaj wchodzicie z lewej strony na jakby kategorię wyświetlanie i w podkategorię dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. No i jeśli macie na przykład dwa monitory, to wybieracie ten, na którym gracie. No i bierzecie stąd, kurde, wybieracie pełny ekran i tu z tej jakby wykonaj skalowanie na procesorze graficznym. I musicie jeszcze zaznaczyć opcję pomiń tryb skalowania ustawiony przez gry i programy. Tu sobie zastosujecie i wychodzicie. No i jak widzicie, macie właśnie CSK rozciągniętego. Dobra, teraz przejdźmy sobie do AMD. No i tutaj właśnie też wchodzimy w ten panel sterowania. Ja akurat mam tu, że AMD Radeon Software. W ustawienia wchodzicie, ekran. No i tutaj w ekranie wybieracie skalowanie GPU na włączone i tryb skalowania na pełny panel. Dobra, czyli jak już tam to zrobiliście, to tutaj w grach wchodzicie sobie w cs go. I tutaj jak macie profil grafik, to wybierzcie sobie niestandardowe i tryb skalowania pełny panel. No i możemy sobie wyjść z tego. Wchodzimy do CSK i jak widzimy, mamy znowu 4:3. No, także teraz będzie właśnie dla tych, którzy mają może te właśnie karty graficzne zintegrowane albo laptopy z Nvidią, ale tam się nie pokazuje wystarczająco dużo opcji, więc wchodzicie właśnie prawym przyciskiem myszki i właściwości graficzne. Wam się otwiera taki program i wchodzicie w wyświetlacz bądź też display, wybierasz, którą chcesz, ale jednak musisz znaleźć taką, żeby tutaj na samym dole w skalowaniu się taka opcja odkryła jak Scale Full Screen. Jak ona będzie, to musisz zaznaczyć. Już macie, to zastosujcie zmiany. Wchodzicie do CS-a, jest cs go rozciągnięte, banie są szersze i możecie na przykład, nie wiem, lepiej się <laughs> strzelać coś. Nie wiem, ja nie byłem do tego przekonany, ale ja sobie zmieniłem. I teraz jak patrzę na Full HD, To jest takie wąskie, takie śmieszne, że <laughs> już to szok. No i właśnie już zostałem na 4, znaczy tylko jak wam nagrywam odcinki sobie, zależy z czego to jest 16 na 9. No więc polecam wam sobie to ustawić, a jak może nie, ale to spróbujcie, może się przekonacie, jak nie, no to zmienicie z powrotem. No także jakbyście mieli jakiś problem, to piszcie w komentarzach, ja wam bardzo, bardzo z całej siły mojej, jaką tylko będę miał, postaram się pomóc. No i mam nadzieję, że oglądaliście do końca i trzymajcie się krótko, do zobaczenia, do usłyszenia, narka!